Witajcie, dzisiejszy poradnik będę prowadził mówiąc, ponieważ jest to chyba lepsze do zrozumienia oraz można więcej wytłumaczyć. Dobra, to tak, jest to mój czwarty poradnik i w tym poradniku chciałem przedstawić hack na latanie. Ponieważ dużo osób mnie prosiło, bym pokazał, jak włączyć taki hack. W następnym poradniku przedstawię, jak włączyć hack na latanie oraz hack na rzucanie granatami. Mam nadzieję, że e, jakoś to wam wytłumaczę. Dobra, to tak. E, potrzebne są nam dwa kody. Kody oczywiście w opisie oraz link do programu też. E, ostatnio parę osób mi mówiło, jak wyszukujemy okienek, bo nie mogą zrozumieć. To tak, zacznę wszystko od początku, by wam wytłumaczyć. E, otwieramy przeglądarkę. Najlepiej hakować na Chrome, moim zdaniem. Otwieramy przeglądarkę, grę oraz na przykład serwer Warehouse. Wybierzmy, na który serwer wejść. Ja wybieram lat czterdzieści jeden. Dobra, teraz włączamy program. Klikamy ten mały komputerek. Poczekajmy, aż się włączy. I wyszukujemy na samym dole najlepiej okienka naszej przeglądarki. Ja mam Chrome, to klikam pierwszy. Jeśli klikniemy Speed Hack, załóżmy na dziesięć i klikniemy Apple, gra, się, gra powinna szybciej działać. Jeśli nie zacznie tak działać, to znaczy, że nie otworzyliśmy dobrego okienka. Jeśli nam nie zadziała, klikamy znowu na komputerek i otwieramy drugie okienko, aż gra zacznie szybciej chodzić i powtarzamy tę czynność cały czas, właśnie aż zacznie szybciej chodzić. Dobra, to ja klikam to, działa. Kopiuję kod. Pierwszy kod jest na pięćdziesiąt. Wyszukujemy. I w tym kodzie trzeba jednak pomyśleć na jednym. Szukamy siedemnastego rezultatu wyszukiwania Cheat Engine. dziesięć i siedemnaście. Klikamy dwa razy, podmieniamy. Dobra, jednak drugi kod musimy wpisać w czasie gry. Więc wchodzę na serwer, kopiuję już mój kod. O, załóżmy, wejdę do złota. Oj, coś się zacięło. Czasami tak się dzieje. Sorki za błąd. Jednak jeśli wam się tak stanie, musicie całą czynność powtórzyć od początku. Przerwę na chwilę, poradnik, zaraz wrócę. Okej, powróciłem. Wpisałem już ten mój kod jeden, więc yy, wpisujemy drugi. Kopiuję, wklejam.
Wyszukiwało, wyszukało się dwa, więc biorę dwa, kopiuję. Jak widzicie, mam szybkość osiemdziesiąt trzy. Jest to zablokowana szybkość. Oj, coś się ścięło. O, zablokowana szybkość, więc mogę biegnąć ile chcę. I gdy klikniemy parę razy spację, możemy latać. Fajna gra nawet. Wszystkich można widzieć. Dobra. Ja wam tu dziękuję i zapraszam do komentowania oraz subskrypcji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie, bym prowadził poradnik mówiąc, napiszcie to w komentarzu. Dzięki, narka.